Mimo wszystko.
Dobra, ej, czekaj, nie wychodź pizza, ja chcę, ja cię dodaję.
Tutaj macie na YouTubie, ale zostańcie na Twitchu, bo na Twitchu jeszcze... Siema Wiktor, siemanko. Dobra.
Czemu nikt nie dołącza?
Kampicie, może jeszcze ktoś tu jeszcze jest. Gdzie jeszcze? Dużo osób.
Czemu nikt nie dołącza?
Matiaks jakiś. Może Matiaksa zrajdujemy jeszcze? Dawajcie jeszcze na ten kanał. Dawajcie jeszcze na ten kanał, wbijemy i na tym kanale też będzie zrobimy. I na ten kanał. Jak wam powiem, jak wam powiem dopiero to piszcie pozdro od R M C, żeby to jakoś fajnie wyglądało, bo was dużo nie jest, ale...
Zero osób, zero komentarzy. Konkurs na tysiąc fałdolcy. Konkurs, w sensie, co ja gadam dzisiaj w tym dniu? No więc tak, dzisiaj będzie konkurs na pięćdziesiąt złotych P S, więc jedyne co trzeba zrobić, zostawić łapkę w górę, dać subika i tyle. I napisać na czacie, że jesteś na czacie, jak będzie losowanie.
Czemu to jest takie dziwne? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Jakiego trade'a, o co ci chodzi?
Halo?
No a co, jak by miał wyglądać ten trade? O, może tak.
Ja ci wysyłam jakiegoś skina i ty mi wysyłasz jakiegoś skina.
Gracie Areny Trio?
Mogę. Ej, a Sumi wyrażasz zgodę na twój nick na live'ie, bo ja mam teraz live'a. Dobra.
A mnie to se nikt nie pyta, co?
A możesz nie udawać modulatora jakiegoś, albo tak jak...
Nie, nie ma moderatora, gościu.
Jestem, Se... Jestem Sebix, który udaje kepcia po pijaku. Halo!
Gościu, ja nie wyrażam zgody i tyle.
Halo! No to ci zakryję nick.
No.
Czekaj, zamazuję ci.
A jak się nazywa ten jakby nazwa?
W Kami spacja F N sobie wpisz.
Kami Spa...
O, debil opuścił. Dawaj duo.
Mm. Jeszcze raz. Kamil.
Nie, Kami spacja F N. Czekaj, wyślę ci może na czacie.
Mm. Ja mam tylko Kami F N.
Napisałem ci na czacie Fortnite'owym.
Kami.
Takiego murzyna mam na awatarze jakby.
Spacja F. Mm.
Dasz gotowość?
Dobra, nie wiem.
Czekaj. Czemu zero osób, jak już przez pół godziny streamuję?
Dobra, kurwa, wyłączę tego Fortnite, lepiej YouTube'a.
Zaawansowany, czekaj, wyłączę komentarze. Co się włączę, ale... Zmianę komentarzy wy... Ton głosu. Połącz społeczność. Poczekaj. Bo teraz ustawienia live'a mówię, zaraz ci powiem. Tyry, wyry, ryry!
No.
No co?
No gramy?
No gram! Podaj mi...
No to ja ciebie zapraszam.
Jak ty się nazywasz na Discordzie? Ty, fy, ty, rrrr.
Tak. Tak.
To wyślij na wiadomość ten nick. Na Discordzie to cię dodam, debil.
A jak ty się nazywasz?
Poczekaj, bo ja... Team spacja Teletubiś spacja Kamilek.
Ale jak mam ci wysłać?
No weź mi napisz na... Wi...
Ale jak ty się nazywasz?
No na wiadomości mi napisz swój tak debilu i nick.
Dobra.
Upośledzony?
Może i tak.
Może czy na pewno?
Dawaj na ten domek, na, na ten domek.
Może to na Bałtyku.
<laughs>
Albo Bałtyk na morzu.
Dwóch masz knucie, najgorszy.
Ale że ty udajesz kebaba?
Dobra, mam.
Pepcia?
Ja mam tylko jakieś potki śmieszne. Weź się! Przesuń, debilu. Spierdaj.
A jak ty się nazywasz na Discordzie?
No to... F...
No mówię ci, poczekaj.
No jak?
Nie chce mi się grać w Fortnite'a.
Team spacja.
Ale ty.
No mówię ci, ty, e, a, my, spacja.
No.
Sp- Teletubiś. Teletub...
Z dużej?
Teletubis. Poczekaj, już ci mówię. Yy, wejdę tylko na channela. Team, tylko team z dużej. Tylko te duże team.
No. No.
Teletubis. Masz?
No. No.
Spacja Kamilek. I tak ci podam, poczekaj.
A hashtag?
No, yy, poczekaj, bo na telefonie to nie... Hashtag dwa dziewięć dziewięć dwa.
Masz. Przejmij.
Otrzymano zaproszenie do znajomych tyryryryfy.
A na czym gadacie?
Na forcie. Bo gram z jakimś Asumim.
Aha. Co dawaj duo, a nie z jakimś, kurde, grubasem.
<laughs> Grubasem. Grubas! Słyszysz, co mówi ten debil? Tyryryryry.
O.
Tyryryryfy. Tyryryfyry. Tyrywyryryryry.
Elo.
Bum! Nie umiem strzelać w tej grze.
Ja nie.
Ale po co te downy się kolapsują, jak i takie wszystkie fragi ukradnę?
Ej, dobra, ja nie mogę. Je- To jest mój ostatni mecz.
Uuu! Dead! Ale mu dałem bombę w mordę.
Ja będę kończył.
Uuu! Ty widzisz to, to ja da- co ja daję?
Mhm.
Fy, ty, fy, fy, fy.
Ale...
Ty, fy, ty, fy.
Ty wyrydy.
Kurwa.
A ja to wygram ten pojedynek. Mam jeden V S jeden V S jeden.
Masz jeszcze arenę.
Stażysta jakiś.
Co się opłaca za tysiąc trzysta siedemdziesiąt fałdolców kupić?
Ty masz tyle?
Nic. Mhm.
A ja będę miał tysiąc sto pięćdziesiąt. Chyba. Nie wiem, dla mnie się... Ja tam sobie kupiłem topór.
No ja nie będę kupował, ale akurat trzeba...
Jakiego miecza? Nie, nie, ja przegram, ja przegram. Przegram, bo jestem botem. D! A ten coś tam ogląda. Gruby! No gruby ty ry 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 ry. Ty ty wyry dy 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 się rozłączył. Ty fyry ry dy.
No.
Ty fyryryryry, rozładował mi się telefon.
Wow. Okej.
Pokczam!
Też tak myślę.
Ale że mi jednego punktu brakuje do trzy tysiące siedemset?
Ale że ty masz tak mało punktów?
Hmm. Ale że ja gram cały czas na Tilted latam?
Mhm. Ale że po co?
Ale że po to, żeby stracić punkty na koniec sezonu?
No.
Mam trzysta trzydzieści sześć golda. Ty, ja mogę kupić tą pompę od chłopa. Jeszcze czternaście mi brakuje, bo są przeceny. Gdzie jest gold na arenie w na przyjemnym? Debil. No, łóżko zniszczyli. Wszystko tu już poniszczone, no. Jakie downy. O, gold leży. Osiem jeszcze, daj tam mi sześć. Czemu jakaś połączenia nie jest obecnie wystarczająca do transmitowania rozgrywki? A bo ja mam live'a nadal, dobra, ale jestem ułomem.
<laughs>
Normalnie. Kami spacja F N.
Na, na YouTubie. Jak?
Kami spacja F N, gruba się głupi. I mam takiego murzyna na tym.
Murzyna.
trzynaście subskrypcji, jestem...
Wyjdzie.
Jestem pro... Pro, pro, pro...
Ale wyłączyłeś, ty gnoju.
Ja wyłączyłem.
No nie widać, chłopie.
Tak, nie widać. Co nie widać? Ciebie nie widać, debilu. Teraz będzie widać zaraz.
No nie widać, chłopie. Teraz.
Powiedz, kiedy widać, dał mnie głupi.
No nie widać jeszcze.
Aha, i nagle to na arenie kosztuje sześćset. O, dwa komentarze, jakiś debil napisał. No pisz te komentarze! Żeby była większa ta. Komentarze. Elo gruby.
Dobra, już pięć. Dla zasięgów, gruby. No siedem już.
A zarąbisty masz ten. Yy, awatar.
No najlepszy.
Polecam.
Mogę sobie jeszcze dać takiego murzyna, który wpierdala ser. <laughs>
Ty masz sześć lat konto?
No normalnie.
Czekaj, ja już zobaczę, ile ja mam. Coś mi się wątpi, ile ja mam długo.
Ty masz to dopiero, nie wiem, dwa dni.
No chłopie, ja mam mało.
<laughs>
Nie, trzy lata. A i trzy razy więcej filmów. A wyświetleń mam y, czterysta dwanaście, ty masz wyświetleń sto dwanaście. Chłopie, a wiesz po co ci sto dwanaście?
Po co? Żeby zadzwonić po karetkę.
Żebyś na karetkę. Tak, tak, tak.
<laughs> Jak wylewu dostanę na streamie.
<laughs> Jak ktoś ci ze smoczej przywali.
Ja będę robił świecę. Walą się na salti knuty. Panowie, pozwolicie, że ja sobie przejmę high groundzik i prawie dostałem snajperkę w mordę, ale to pomińmy. Nie! Widziałeś to? Amelubi? Asumbi? Asumibi? Ty twój skin. On ma kraka. Karakan! On wszystko trafia, a ja nic.
Karakana ma?
No co? Nie no, on ma jakieś wucha, no! Siedem komentarzy. Dobra, wchodzę do ciebie na kanał. Ale że nie mogę? Dobra, idę na telefon. Ty fyry, ty. <laughs>
<laughs>
To idę na laptopa, na Operę G X.
A laptop jest zładowany.
Ała! Przeglądarka Opera G X. Uwaga, animation. Dawajcie creative, grubasy. Kubutasy.
Kto?
Grubasy, kutasy.
Okej.
Czekaj. YouTube.
A nie idziemy na tria? Arena?
Dawaj na razie tego.
No żeby tracić punkty, o to chodzi.
<laughs>
Przecież. A o co chodzi w arenach?
mm, poczekaj, gdzie to jest?
Przecież tracić punkty, no o co ci chodzi?
Czekaj. Kami F N. Czemu wpisałem F D N?
Y, jak się włącza y, przeczekiwanie?
Co? Jak się włącza?
Przeczekiwanie?
Przeczekiwanie. No.
Yy, na czym grasz?
Yy, no.
Na kompie.
To klikasz escape i masz po lewej.
No to w prawym dolnym masz chyba.
Prawym dol... No, prawym dolnym formatowanie i przeczekaj.
Czekaj, kurwa. Y,
To może daj mi lidera, żebyśmy mogli grać creative'a. Nie chcę jakiegoś kularza. Jakiś Kami highlights.
Jesz- ka- y, jeszcze raz, co?
Escape!
No.
Po co
Al,
No.
escape? Nie, bez escape'a i po prawej na dole.
albo jak nie... Nie. Masz po prawym dolnym rogu przeformatowanie oddziału?
Formatowanie oddziału. Sranie na oddział.
O, jest. Czemu ty grasz tym gównem?
A czemu nie? To jest fajny skin.
Gościu.
Mi się podoba i co?
A wiesz, że Teletubiś ma tej G D L-kę?
O.
Bo se kupił konto za pięćdziesiąt złotych. W sensie za czterdzieści, ale gościu mu napisał, bo to jest skamer i gościu mu napisał, że dwadzieścia nie działa i musiał jeszcze mu za sześćdziesiąt złotych dać. Zamiast za